Zajmujesz się transportem, spedycją i logistyką? Ten film jest właśnie dla Ciebie, więc oglądaj dalej. W ostatnim nagraniu omówiłam część zmian, jakie czekają sektor TSL w 2024 roku. Dziś czas na info o kolejnych zmianach. I tu pojawia się ECMR, czyli elektroniczny list przewozowy. Dzięki temu rozwiązaniu użytkownicy transportu będą mieli bardzo łatwy dostęp do informacji o lokalizacji i stanie przewożonych towarów. A wiecie, ile drzew zużywa się rocznie do wyprodukowania wszystkich papierowych listów przewozowych? Aż 50 tysięcy. To 120 hektarów lasów rocznie. Jak widzicie, wchodzący w życie z dniem 21 sierpnia elektroniczny list przewozowy nie tylko nam ułatwi życie, ale także zaoszczędzi wiele surowców naturalnych. Również kontrole graniczne ulegną pewnym zmianom. Przedsiębiorcy będą musieli zmierzyć się z nowościami w Border Target Operating Model. Wprowadzone zostaną też świadectwa zdrowia przy przywozie produktów spożywczych z Unii Europejskiej. Pakiet mobilności również ulegnie zmianom. Kontrowersyjny przepis, który nakazywał powrót pojazdów do siedziby przewoźnika co 8 tygodni, najprawdopodobniej zostanie zmieniony. A to może znacząco wpłynąć na organizację pracy w przedsiębiorstwach transportowych. Jak widać, rok 2024 niesie za sobą szanse, jak i wyzwania dla transportowców. Warto więc być gotowym na wszystko, na wszelkie nadchodzące zmiany i elastycznie dopasowywać się do nowej rzeczywistości. Nie zapomnij zajrzeć na nasz kanał YouTube, gdzie już bardzo niedługo pojawi się film szerzej opisujący wszelkie zmiany, które czekają branżę TSL. Nie zapomnij zaobserwować nas na naszych mediach społecznościowych, gdzie regularnie wrzucamy treści związane z nowościami w prawie, branży transportowej i nie tylko. A jeżeli chciałbyś skonsultować z nami Twój przypadek, w komentarzu wklejam adres e-mail oraz numer telefonu do nas. Śmiało dzwoń, pisz, chętnie odpowiemy. Dzięki, że byłeś tutaj z nami. Do zobaczenia w następnym filmie.